Dzień dobry, witam z przystanku Warszawa Włochy i zapraszam na odcinek. Zbliża się godzina szesnasta pięćdziesiąt powoli. Mamy piękny, słoneczny, nieco pochmurny dzień. Tu stoi linia S jeden do Pruszkowa, a za chwilkę będzie B W E. Ale w międzyczasie Express Intercity Premium przelatuje. Przed nami peron pierwszy, tor numer cztery, E N pięćdziesiąt siedem A K M Kolei Mazowieckich i to jest pociąg ze Skierniewic do Warszawy Wschodniej. Skład Polregio, niezła prędkość. Po prawej skład do Grodziska Mazowieckiego, a po lewej husarz ze składem Berlin-Warszawa Express. E U czterdzieści cztery zero zero cztery Goła, bez okleiny. Skład z Mińska do Grodziska. Na termometrze trzydzieści stopni, jest upalnie. Ruszają A K M-ki. A obok za chwilkę wjedzie pociąg do Pilawy. Oto i on. Stare składy dopisują. Pociąg z Łowicza do Pilawy. A my już czekamy powoli na pociąg Intercity Zosia oraz drugi B W E. Pociąg osobowy z Celestynowa do Łowicza Głównego. A na horyzoncie widzę Express Intercity Premium. I pierwsza Alicja dnia, czyli E N pięćdziesiąt siedem A L oraz Dziobaczysko.
Pociąg z Grodziska do Mińska. Autobus linii sto dwadzieścia siedem, kierunek ulica Browarna. Kolejne dziobaczysko. Do Żyrardowa pojedzie E N siedemdziesiąt jeden, niestety mocno pomazany, i przemknie Intercity Zosia do Łodzi Fabrycznej. O, najpierw jednak puścili skład do Płocka. Na Zosię musimy poczekać. Betoniarka. Rusza skład do Żyrardowa. E N siedemdziesiąt jeden sto cztery. Druga jednostka sto pięć. sto dwadzieścia siedem, kierunek Nowe Włochy. Elf, linia S jeden, kierunek Otwock. Bardzo przyjemnie teraz wieje. Wjeżdża pociąg osobowy do Błonia. Opóźniona kilka minut Zosia E P zero siedem pięć jeden cztery. I super prędkość. Mamy przyspieszonego Elfa do Siedlec. Alicja zmierza do miejscowości Pasieki przez Wołomin, Tłuszcz, Wyszków. Pojedynczy impuls na linii S jeden do Pruszkowa.
Około dziesięć minut opóźniony jest Berlin-Warszawa Express. Dwa flirty ze Skierniewic do Warszawy Wschodniej. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi oraz dwudziesty pierwszy. Pusto w tym pociągu. Zbliża się gwiazda odcinka. W Okleinie mamy husarza. Pociąg Berlin-Warszawa Express jest opóźniony dzisiaj około piętnaście minut. E U czterdzieści cztery zero zero pięć wciąż w Okleinie, kibicujemy naszym. I jednocześnie startuje pociąg osobowy z Warszawy Wschodniej do Grodziska Mazowieckiego. A za chwilkę będzie Intercity Silesia między innymi. Zmiana miejscówki o paręset metrów. Idę na drugi kraniec peronu, na kraniec wschodni. Z Grodziska Mazowieckiego do Dęblina mamy składy czterdzieści pięć W E. Dwie jednostki. zero jedenaście oraz zero zero siedem. Impulsy pojechały. Wjeżdża pociąg osobowy do Sochaczewa, a na horyzoncie już widziałem białego Vectrona z Intercity Silesia. Teraz pytanie, czy go zobaczymy. Niestety, ten skład nam go zasłonił. Niedobry, niedobry ten pociąg osobowy. No nic, może będę miał więcej szczęścia ze składem Lubuszanin oraz Łodzianin. Zobaczcie, nie ma tego złego. Spotkaliśmy dzisiaj E W sześćdziesiąt zero zero dwa. Jedna z dwóch w taborze Kolei Mazowieckich. E W sześćdziesiąt. Wow, serdecznie pozdrawiam. Pan maszynista mi pomachał. A to jest pociąg z Błonia do Warszawy Wschodniej i jest i druga Ewusia, ale numer. No mega. Ale mega jest pan mechanik. Uśmiechnięty. Takich maszynistów nam potrzeba.
Tak wyglądam, gdy wypatruję dla Was kolejnego pociągu, czyli pełne skupienie. O, mam pytanie do znawców. Zobaczcie, mamy tutaj ciekawy element infrastruktury kolejowej. Między szynami właściwymi mamy dwie szyny, kable i pytanie do znawców, po co to? I tak jest tutaj przy każdym torze. Akurat te kable to nie jest problem powiedzieć, dlaczego one są, bo tutaj chodzi o odprowadzanie wyładowań podczas burzy. Także pytam bardziej, po co tutaj mamy te szyny. O, mam nadzieję, że to będzie widać. Jest zrobiony przelot. Pytanie, czy to dla Intercity Lubuszanin, czy dla Łodzianina. Jedzie Intercity Lubuszanin. Na czele składu lokomotywa E P zero dziewięć, na którą mówimy Epoka. Wagony do Zielonej Góry na początku składu, a do Gorzowa Wielkopolskiego na końcu. Całe dwa wagony do Gorzowa. Polskie linie lotnicze LOT. Jedzie kolejny skład Polregio. E D siedemdziesiąt dwa sto trzy. Kolejna stara lokomotywa Intercity Łodzianin. Nagram jeszcze jeden albo dwa składy z okolic stacji. A tuż przy wejściu do tunelu mamy wodną kurtynę. Zobaczymy, czy działa. No, tak nieśmiało. No, teraz zaczęła działać. Przyjemnie chłodzi. Ładny piesek. Przyjacielski, jak widzicie. <laughs> Wjeżdża Elf na linii S jeden do Pruszkowa. Pociąg z Warszawy Wschodniej do Grodziska Mazowieckiego. O, i kolejna betoniarka.
Ale ładnie leci. Polskie linie lotnicze LOT. I przelot Dziobaczyska. To najbardziej chciałem Wam pokazać. Brakowało nam pociągu piętrowego. No i jedzie Mazowia. Siedlce Płock, E U czterdzieści siedem, James Bond na koniec, zero zero siedem. Okej, to Ty klikasz tutaj w ten odcinek, a ja kończę ten. Miłego dnia, cześć!